Dobra, jesteśmy na Vivid Festival. To jest taki festiwal, który powinien się odbywać co roku, ale ponieważ wiemy, że wszystko było pozamykane, to jest to pierwszy festiwal od trzech lat. My się załapaliśmy w dwa tysiące osiemnastym, na od tamtej pory nie było żadnego. I to jest festiwal światła. Najprościej rzecz ujmując. No i zobaczymy. Przejdziemy się, ponagrywam trochę i może będzie fajnie, bo, bo to jest takie duże wydarzenie i jest bardzo ładne. Dobra, idziemy, bo Marcin się głupio czuje nagrywając w miejscu publicznym i, i to mnie też stresuje przez niego. A potem
I musimy zrobić trzydzieści kilometrów, a nie mamy czasu taki pierdol.
i musimy tak, trasa, trasa to jest około ośmiu kilometrów i tak zaczynamy. W ogóle końcóweczkę sobie już w ogóle od dupy strony zaczynamy i w ogóle, no dobra, zaraz zobaczycie. Właśnie wchodzimy do teleportu i zauważyliśmy, że tutaj ludzie stąd nie wychodzą, więc
Tak. Porwał nam.
Disappeared from the north still exists. Still exists. And magical creatures.
Sorry.
No i po wycieczce jesteśmy.
Dokładnie.
Także skromniutko, skromniutko musimy powiedzieć jeszcze w tym roku, nie? Inflacja, prąd drogi.
No, takie dobre, takie trzy z minusem.
No trzy z minusem. Mało było takich interaktywnych, nie?
No, może, może się stoją, tylko trzeba by ich było poszukać, nie wiem.
Prawie przeszliśmy cały szlak, jakby szlak. No prawie wszystkie widzieliśmy. Bo ich jest tutaj tych instalacji ile jest czterdzieści sześć, tak według mapy?
Jakoś tak.
A my tak zaczęliśmy od jakiejś tam, nie wiem, trzydziestej ósmej. No i co? I siedzimy na końcu, właściwie na początku trasy, czyli pod operą. Marcin? Zasłużyłam na naleśniki.
Jak chcesz, to możesz mieć.
C. Najlepsze w tym wszystkim to w środku jest ten dźwig.
No, to się podoba. Fajnie buja.
Fajna instalacja, prawda? Bardzo to jest pomyślane, nie?
Tak, tak, to jest taki bardziej typowy industrialny styl.
Bardzo zamierzone, tak. Tak, tak. To tylko tacy, wiesz, inteligentni obserwatorzy wyłapią.
Dokładnie.
Hi.
Hi.
Hi, cool.
So you choose how many colors you want, like one, you can make it all pink, or you can have two separate colors or two.
Yeah. Okay, we want to choose two colors.
Two colors. So you got that.
One red and second most white.
Right, that's not white. You can do like
Ah.
This one.
blue. That's the best you can do.
Oh, okay, okay. And and this is for building or what?
And you want that color? This is um if you wanna do do a ripple effect, like a little wave.
Yeah.
You can do that. It's faster. That's
Oh, this one. Oh, this one.
This one, this one, this one.
that one. And you can control the light across as well.
Um.
<laughs> Are you happy with that?
All right.
Yeah.
Yeah, I think so.
So when you press that, that will do it. The green button.
Okay.
Go for it.
Ta-da! Hajoom.
There you go. Yeah.
Yay! <laughs> Thanks a lot, mate.
No worries. Thank you.
<laughs> Good night.
Have a good night.